Cześć, witajcie. Tak jak kiedyś tam zapowiadałem, że nagram coś ze sprzedaży byków. No tu jestem w takim małym pomieszczeniu, tu mam 5 stanowisk. Ale ten byk, który jest przede mną, z białą głową, z takimi plamkami na oczach i ten obok z białą głową, no prawdopodobnie dzisiaj będą sprzedane. Ten pierwszy po prawej stronie jest mniejszy, ale niestety 25 miesięcy już ma. On troszkę chorował, jak był mały, i nie rósł i jak widać nie jest za duży. Tamten jest większy, ale ile ważą, okaże się na wadze. Tak jak mówię, na ten moment chciałem tylko pokazać te sztuki, które będą odjeżdżały, a po sprzedaży zrobię podsumowanie z podaniem cen, ile ważyły i jak to wyszło wszystko ekonomicznie. Byśki, jak widać, mieszańce, takie można powiedzieć mleczne, HF-a z Simmentalem. Ten po lewej stronie jest sporo młodszy <clears throat> i mógłby jeszcze zostać, bo on jest z września. Aczkolwiek no musowo muszę mieć na szybko dwa stanowiska, bo jeden tam mam taki kojec dla małych cielaków, gdzie są roczne już byki. Ostatnio jeden mi wyskoczył górą, więc no muszę gdzieś się uwiązać po prostu. No i mówię, ten po prawej stronie ma 25 miesięcy, więc i tak jest do odjazdu. No a że potrzebuję dwa miejsca, no to mam jeszcze dalej limuzana, Simmentala, ale ten jest chyba największy z tych tutaj, więc te dwa dzisiaj odjadą. Tak jak mówię, po sprzedaży zrobię podsumowanie, ile one ważyły, jak to wyszło ekonomicznie, no i jakie przede wszystkim ceny. Na razie to tyle, hej.